Kurde, no znowu ustawiające blok. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Słuchajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, ze mną jest dzisiaj Papier!
Dzień dobry.
I słuchajcie, dzisiaj mamy niebywały challenge, ponieważ dzisiaj to, co trzymamy w ręce, stawia się pod naszym przeciwnikiem. Także dzisiaj będzie dosyć ciekawie, jeśli o to chodzi. I słuchajcie, przypominam o zostawieniu łapy w górę, a także wbiciu w kartę, żeby wbić do Zetiego i Papiera. Przede wszystkim do Zetiego, to do Papiera też, bo jest na odcinku tutaj. Ale do Zetiego, ponieważ Zeti wykonał dla mnie ten niesamowity datapack, bo zobaczyliśmy, że spodobał wam się ostatni odcinek właśnie z datapakami, z kładziesz to, co na czym stoisz. Czy Papier, proszę cię, bo ja ci będę drzwi zaraz tutaj robił.
Nie, nie rób tego. Jak mam teraz stąd wyjść?
<laughs> Nie troluj tak od razu. I generalnie dzisiaj naszym zadaniem jest zabicie drugiej, drugiej osoby bez P V P, z tym, że dopiero za jakieś trzy minuty będziemy rozpoczynać.
Nie. Daj mi jakieś bloki.
Masz. <laughs>
Ale jakieś takie... <laughs>
O, stary, dobra, trzymaj dyrta w takim razie. Generalnie to fajnie działa, wiesz co, jak będziesz...
Czekaj, bo nadal... Ale wrzuć mi jakieś bloki.
A, gdzie ty jesteś?
Tutaj pod drzewem.
<laughs> Dobra, to sobie poczekasz, stary. <laughs> Siema, Papier, co u ciebie? Jak tam? Trzymaj dyrta, stary. W dół. <laughs> Nie wierzę po prostu, jaka głupota to jest, ale, ale ja wiedziałem, że to takie będzie, nie?
Tak.
Dlatego, dlatego to chciałem nagrać. Dobra, mamy crafting.
I dlatego wziąłem drzwi piękne.
Mamy crafting. Papier, tylko nie stawaj na craftingu, okej?
No.
Okej, okej.
Pomyślę.
Tak, wiesz, nie zamieniaj go w nic. Byłoby mi naprawdę miło.
Pomyślę.
<laughs>
Co, chcesz trochę drzwi? <laughs> Hej, też masz. <laughs> W tej samej chwili pomyśleliśmy o tym.
Stary, ale wiesz co, ja te drzwi mam, bo generalnie no, tak, że tak powiem, <laughs> w pewnym momencie ty, one odpadają, nie? I ja sobie zebrałem po prostu twoje drzwi, stary.
A, wiem.
Masz kobla trochę, połaź sobie.
O, dzięki.
<laughs>
Aczkolwiek z tobą nakopię się szybciej.
Sto nakopie się szybciej, dobra. Ale wiesz co jest O P? Jak kurczę blok węgla bym zrobił, to by było O P dla ciebie, nie?
O, blok węgla, blok żelaza, blok diamentu, co?
Blok węgla, blok, blok diamentu, nie, to muszę pamiętać, żeby tego na pasku nie trzymać w żadnym bądź razie. Takie taktyczne drzwi na przykład.
Możesz... <laughs>
<laughs> To są taktyczne drzwi, ale wiesz co, obszedłem system, wystarczy stać, stary, na dwóch block- klockach jednocześnie.
O, albo jest jeszcze jeden system, idziesz do przeciwnika niezauważony, trzymasz blok żelaza i farmisz, kiedy on awczy. Tak było.
<laughs> To jest też sposób. Kurde, słuchaj, to ja mam pomysł, zrobimy chwilę jeszcze, y, powiedzmy, takiego sojuszu, okej? Okay? I stary, ja zrobię teraz tak, masz tam fajny szlak craftingów pod nogami na pewno.
Okej.
Y, Ja bym zrobił, stary, blok węgla i dzielimy się tymi blokami węgla w tym momencie, co ty na to?
Okay.
Żeby mieć luz co, co do węgla, bo to tak myślę, że to będzie uczciwe.
Chcesz guziki?
Czy chcesz guziki?
Gdzie jesteś?
Stary, przytrzymaj guzik, bo chcę zobaczyć, co się stanie, jak guzik będziesz trzymał. <laughs>
Ty wpadłeś do cave'a?
Nie, one się kładą, stary, w powietrzu. Co się dzieje?
No, weź ten guzik. A, wiem, bo niektóre bloki mają, mają zabezpieczenie przed, przed właśnie takim spadnięciem do, do próżni.
Stary, to jest porąbane. Ale takie, takie, takie ciekawe.
Widzę te guziki. Na przykład guziki stawiają się nie, nie pod tobą, tylko nad tobą jakby.
No, czekaj, dobra, to ja myślę, że teraz tak.
Wiesz.
Teraz myślę, że stary trochę węgla pofarmimy.
Nie podtrzymaj crafting. Podtrzymaj crafting.
<laughs> Stary, nie mam już craftinga, na co mi crafting, o co ci chodzi?
Dzięki.
Masz crafting teraz.
O, dzięki, bo ja zgubiłem swój.
Dobra, stary, ale to jest kurczę O P, nie? Tylko trzeba się dogadać umieć. A my jesteśmy przeciwnikami. Także do kurczę.
O, w ogóle wioska tu jest. Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony Minecraft wioska.
Ty, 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 ty. Czekaj, wezmę Minecraft Wioska.
Czekaj, gdzie ona jest?
Słuchajcie, dopłacimy youtuberowi, jeśli będzie miał nick Minecraft Wioska, ok?
Ona jest w tą stronę.
<laughs> Słuchajcie, od dzisiaj każdy youtuber ma mieć nick Minecraft Wioska. To, to jest rozporządzenie ministra y, cyferansów, konwenansów, nie, nie wiem jak to rozpocząć. I co? I w sumie wiesz co, za minutę rozpoczynamy nasz pojedynek mistrzów Shaolin, papier, wiesz?
Tak.
Także co, co to za kit S V jakiś?
O. Co? Halo?
Czy, czy minecart, czy minecart, czy minecart?
Co? Co?
Jakie kurcze ten? <laughs> Stary, weź podskocz i zobacz za siebie. <laughs>
Widzę. W sumie dzięki tym kwiatkom mógłbyś dojść do wioski, do której właśnie biegnę.
O ja, ej, to jest strategii. Normalnie.
Ej, ładna jest ta wioska. O nie, bo ja płynę w wodzie i ty mi zamieniasz wodę w kwiaty.
<laughs>
Czemu? Ej, przestań, przestań, przestań. Spadłem w dół. Dobra, trzeba chodzić po pawblokach, bo pawbloki nie są zmienialne.
To jest nice po prostu, powiem ci. Także, także kurczę, czekaj. Czemu Menaga... Ej, stary, jaka ładna pustynia tutaj jest w ogóle. Co to jest? Ej, ja chcę ten seed.
Pa.
Słuchajcie, macie seeda, jakbyście chcieli. Yy, papier?
Tak.
Jak tak chcesz, to dobra, no. <laughs>
Dobra, pawbloki O P, trzeba o tym pamiętać. Chcesz trochę sadzonek?
Jasne. <laughs> Na pustyni idealnie. Wiesz, że sadzisz je na piasku, stary?
<laughs> Ile tu melonów?
<laughs>
Chcesz blok melona? Jako jedzenie?
Dawaj, dawaj blok melona, stary.
Ej, przestań, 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 przestań.
Przydam.
Nie! Za głęboko, za głęboko.
<laughs> Pac. <laughs> Taktyczne drzwi. O, dzięki za dyrta, stary. To, to jest coś, co mi się przyda. Fucking shit.
Wiesz, co ci się też przyda? Nie to.
Co mi się przyda? Co mi się...
To.
Fucking breeding stand. Nie! Papier, proszę cię, to jest, to jest Z U O O, stary. Ja potrzebuję jedzenia, daj mi jakieś jedzenie. Ja ci, ja ci dałem bloki węgla, przypominam ci, siuraku jeden, kurde.
Tego? Chcesz trochę tego? Okej.
Weź marchewkę do ręki.
Pomyślę.
Weź marchewkę do ręki, albo ziemniaka.
To tak nie działa, to tak nie działa.
Masz piece, stary, masz piece.
Dzięki za piece. Akurat, akurat mi się przyda.
<laughs> Daj mi jakieś jedzenie.
O, chcesz trochę? Czekaj, masz to, przyda ci się. Możesz sobie zrobić farmę.
Super, fajnie, stary, no ekstra, naprawdę.
Możesz sobie zrobić farmę. Dobra, chcę, dobra, jeśli serio chcesz jedzenie, to łap.
O, stary, to jest O P w tym momencie. <laughs> Ej.
Ja, ja właśnie farmię.
Co jest, kurde, z tym, czaisz to? Ale to się, stary, tak idealnie stawia, nie? Dobra, czekaj, crafting masz tam pod nogi, proszę bardzo.
Też mi mógłbyś tego pofarmić troszeczkę. Uuu, blok szmaragdów. W końcu jestem w wiosce.
Już, stary. <laughs> Blok szmaragdów. <laughs> Trzymaj.
Ej, dawaj zrobimy kooperację. Czekaj, o dzięki, dzięki.
Nie, my mamy tutaj wytłuc, ale tak na spokojnie, nie?
Ja może może...
Bawimy się generalnie. O, lag jest jakiś, dobra, już nie ma laga.
Lag jest, był lag.
Lag na single player, pozdro.
Mam bardzo dużo chlebów swoją drogą.
Yy. Bardzo dużo chlebów, ja, ja też mam.
Gościu, co kupujesz? Kupujesz złe rzeczy. Blok redstone'a. Uuu, chcesz może Blast Furnace?
Wiesz, co było najgorsze? Jakby któryś z nas craftował T N T, stary, i blok redstone'a właśnie by miał, albo flint, albo jakiś ten. Ej, to jest mastermind.
Wcale to nie jest mój ultimate plan.
Ej, stary, a ja co, coś ci pokażę jeszcze.
Wow, czy, czy ty właśnie wziąłeś kaktus na chwilę do ręki?
Ej, przypadkiem, to nie było celowe. Ale stary, patrz teraz, co ci się stawia.
Dobra, to się, to się dzięki Bogu stawia nade mną.
<laughs> Patrz, patrz, co ci się teraz ustawia, stary.
Nade mną. Więc wiesz.
Jakie tu są kozak góry! Jakie to jest ładne. Ja pierdzielę, ale macie już seeda na odcinku, jakbyście chcieli.
Miałeś gdzieś craftingi? Tutaj, tutaj stoją craftingi, biegnę do nich.
Yy, craftingi, trzymaj. <laughs> Chyba ci mało, nie?
Dzięki.
Czemu my właśnie sobie pomagamy, a jesteśmy konkurencją, jakby nie było.
Nie wiem, ale nie mam drewna, więc rozwalam budynek, w którym śpi wieśniak.
<laughs>
Nie, przestań, przestań, nie! Ej, nie, nie, nie.
Co się dzieje właściwie, jak trzymam te kwiaty? Ej! Dobra! Nie papier!
Zostaw ten kaktus!
Nie papier!
Sam zacząłeś!
Dobra, jeszcze trochę zabawy będzie, tylko wiecie, co zrobię teraz? Ja sobie gamę modę odpalę, wezmę sobie chociaż jakiekolwiek itemy, tak? Bo, bo jeszcze, jeszcze, bo za wcześnie by było, jakbyśmy już kończyli odcinek. <laughs>
Mogę ja sobie wrócić na górę, bo nie wiedziałeś, co robią te kwiaty? Przed game modem?
Możesz wyjść na górę, tak mnie zastanawiało, co te kwiaty robią. Stary, wiesz co, ja ci zrobię coś fajnego, ale ty mi zrobisz to samo. To w ogóle byłby, to by była w ogóle abstrakcja, stary.
O nie.
Jakbyśmy ten, jakbyśmy tak mieli survival przechodzić. Ej, ale stary, patrz teraz, masz ten, y, light, light worker normalnie, nie?
Okej.
Zobacz, zobacz, se pójdziesz, stary, i zobacz. Zobacz pod nogi.
Okay. Nice, czekaj, ja...
Ja bym chciał creepery.
Ja idę tam, gdzie zmarłem.
I weź sobie, stary, narzędzia żelazne, co? Ja myślę, że...
Teleport tu.
Myślę tak, że kurczę, no bo mówię wam, byłoby za wcześnie po prostu, a zabawa jest przednia, przynajmniej mi się ten...
Wziąć sobie żelazne narzędzia?
Yy, tak, weź sobie kill off i się ten, i... I, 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 i siekierę.
Okej.
A ja spróbuję T N T skraftować, bo zobaczę, jak to będzie w ogóle grać się z T N T tutaj. Bo to można tak z master...
Przestań. To jest cursed, to jest cursed, co chcę zrobić. Ej, myślałem, że lubisz robić ench enchanty, co nie?
Tak. Jasne, uwielbiam enchanty.
To potrzymaj tego chwilę trochę.
Ja pierdykam papier!
Poczekaj sobie.
Wiesz, że każda trawa, po której przychodzę, się zamienia?
To dobrze.
<clears throat> Weź jakiegoś Iron Golema czy coś do ręki.
Taki był...
Szkoda, że nie ma, nie ma bloku Iron Golema na przykład.
Chcesz dywany?
E, nie papier, proszę nie, bo ja się zapadam w ziemię w momencie, kiedy walczę z creeperami.
Ile potrzeba gunpowderu? Cztery, nie?
Pięć. Piasku cztery.
Nie, y, piasku cztery, dobra, to piasek już mam. Y, pewnie chcesz piasek trochę pofarmić, papier, to na pewno.
Biegnę, lecę pędzem. Tu jest Iron Golem, ale wolę z nim nie zadzierać.
Fucking shit, creepa!
Oh man. Ej, chcesz spać?
Dobra, y, jasne, że chcę spać. Stary, wiesz, że mi się kładą tylko dolne połówki łóżka. <laughs> To jest złe!
Wiem.
To jest autentycznie złe, co my robimy. Jezus, słuchajcie, ale ja uwielbiam te odcinki. Naprawdę stawiacie masę łapek w górę, żeby dalej była po prostu opcja je nagrywać. Bo to jest po prostu just beautiful, po prostu jak te odcinki wyglądają, nie? Tylko najlepsze jest to, że przed chwilą właśnie się z tym kwiatem, stary, zapadłem pod <laughs> ziemię i do lawy wpadłem. O,
O, mam jeszcze tutaj taki ciekawy blok. Co, co się dzieje?
stawia się w powietrzu, wiesz?
A, dobra, czyli nuda.
A masz dynkię. <laughs> Dynkię masz.
O, dzięki, przyda się.
<clears throat> Na pewno ci się dynia przyda, stary.
Tu są, tu jest dużo Japonków w tej wiosce. Co jest? Odejdźcie.
Ja bym chciał jeszcze jednego creepera, moja droga gro. Proszę, zresp... <clears throat> zrespcie mi creepera tutaj zaraz, kurczę, gdzie ten, gdzie są, gdzie są? Creepa, where are you? Czy ty, czemu ty mi znowu przyciski respisz?
Yy,
Masz kwiaty. <laughs> Albo mam lepszy pomysł.
ale nie tego. Dobrze, ten kwiat pozwalam.
<laughs> Masz teraz. Ty, ty ponoć, ponoć lubisz cukier, papier.
O, dzięki.
Lu, lubisz słodzić ponoć, wiesz?
Lubię, lubię craftować papier.
Lubisz craftować papier, ziomek. Jaki ten świat jest ładny. Ej, to jest losowo wygenerowany świat totalnie do odcinka. Seeda pokazałem wam, więc jakbyście chcieli grać na nim, to ty ja...
Zepsułeś mi drzwi, <laughs> czekaj.
Ty ja normalnie tutaj może ten, może będę kurde survival kiedyś grał. Powiem ci, tak ładny świat nam się wygenerował.
Jeszcze prawie mnie zabiłeś? Taka ciekawostka lorowa.
Jak? Ja się pytam.
Bo uciekałem od mobów, schowałem się w domku i drzwi się zniszczyły na trzcinę cukrową i prawie wbiły.
I drzwi ci usun.
<gasps>
Ja mam coś fajnego.
Nie pomyślałem o tym wcześniej.
Papier, postawisz mi crafting?
Mogę ci to postawić.
No fajnie, na ziemi się kładzie. Dobra, możesz mi crafting postawić, stary? Dziękuję.
Może być? Spoko.
Tak, bo ja, kurczę, wiesz co?
To jest może grindstone, możesz sobie...
Papier, spójrz pod nogi. <laughs>
Okej, stać na paw bloku, wtedy nie wybuchnę.
Daj trochę drewna.
Jakiego? Takiego?
Jakiekolwiek. No nie, normalne drewno, proszę, papier. Zrób mi tu drewno, proszę, pod nogami, już. Dobra, dzięki, starczy. Ja sobie pozbieram tu drewna, bo nic drewna nie miałem. Nie papier. To nie jest drewno, to co stawiasz w tym momencie.
Nie?
<coughs> Nie! <coughs> Jak ty to aktywowałeś, stary?
Nie, nieważne.
Aha, dobra, już widzę.
O nie!
Fucking shit! Papier! Przestań, powiedziałem.
Czekaj, to ty mi postaw crafting! Szybko!
No już kraftuję.
Postaw mi. Co? Dziękuję. Chleby, szybko chleby.
Tak się bawimy, papier? <laughs> Tak się bawimy, tak? To kto pierwszy wybuchnie, stary? <laughs> To jest poryte. O shit, piach mi się zapadł pod nogami. Kurde, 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 kurde. <laughs> Stary, wybucha ci tam? <laughs>
Tak!
O fucking shoot. Dobra, zdążę się najeść, zdążyłem się najeść, super.
Nie!
Jest!
Trójzębem!
<laughs> Co?
<laughs> Trójzębem dostałem!
Stary, ale ciekawe, co to jest jeszcze takie mocne X D, nie? <clears throat>
To co na Game Mode chcecie się pobawić w mocny X D?
Znaczy nie, ja bym chciał tak survivalowo. Co jeszcze możemy zebrać na szybko, stary, i byłoby mocne X D? <clears throat> Znaczy generalnie wiem, że jedna rzecz jest śmieszna. Ja teraz T N T wyłączamy, jakby co nie ma T N T.
Nie.
Stary, weź sobie dwa buckety, takie pewne, nie? <laughs> Ty, a jak masz na przykład pusty bucket, to co?
Dwa bagiety.
To on będzie ten? Stary, niszczą się bloki pod tobą, jak mam pusty bucket?
E, nie, chyba nie. Nie robi się.
Dobra, survivale.
Czekaj, ja, ja, ja po moje itemy chcę pójść. O ile nie wybuchły, czekaj, nie leżą tam.
<laughs> Stary, czy teraz się dzieje to, co ja myślę?
Jestem w rzece, więc wątpię.
<laughs> Ej! Bo cię...
Ej, i... Ała, o, bedrock!
Papier!
Co? O, sorry! Szukałem itemów. Szukałem itemów.
<laughs> Co jest, kurde?
Miałem akurat to w ręce, się się podniosło. Sorka.
<laughs> No to patrz teraz.
Sorka, wyborka.
<laughs>
No, stoję na w bloku. Wygrałem.
Ale co to są te bloki twoje?
Ścieżki w wiosce.
Aha. A to one nie powinny się zamienić tak w połowie czasami?
Właśnie nie. Dobra, jestem bezpieczny tam, gdzie jest.
Czekaj, co jeszcze może być śmieszne w sumie? Żeby T P cyferkowy do papier. W sumie miał być pojedynek.
O, zobacz, co w ogóle zrobiłeś z tej wioski.
<laughs>
Tak by the way.
Ej, ale wiesz, że ta moja tamta też wygląda w ten sposób. Ty, a jak wezmę to do ręki?
Ty miałeś jeszcze, ty też miałeś wioskę?
Yy, też miałem wioskę pustynną. Gdzie ty, papier, jesteś? Bo chciałbym na, cie, na ciebie popatrzeć.
Pustynną, na górze trochę.
Yy...
Czekaj, patrzę na minimapę, czy widzę tą wioskę, ale nie widzę jej, była poza tym.
Ona była daleko, wiesz?
To minimap.
Po, postaw na ziemi się. Weź, weź, weź tak stań na ziemi.
Nie, panie.
<laughs> Hashtag stanie.
Okej. Tak są. Czekaj, czy to ma... To zadziała?
Dobra.
Tak jak myślę? Eee, Zeti tego nie zrobił, że się spawnuje ryba.
Weź polataj.
Eee, już? O, fajne.
<laughs> A weź do...
Fajne.
Czy ty właśnie wleciałeś między furtki? Ej, bo się z tym woda respi, halo.
<laughs> Według tego się nie, nie, nie da, nie da, że się nie respi.
Czekaj. Czekaj, ale to jest jeszcze pewnie X D.
Co się robi z tym?
Czekaj.
Ja cię nie widzę, nie? Więc generalnie...
Czekaj, bo nie, bo nie ma mnie na dole.
<clears throat> Dobra.
Nic ciekawego. Ja, ja tobie pokażę pewną rzecz.
<laughs>
Set block, tutaj gdzie stoję.
No, a ja ci coś pokażę fajnego.
Cokolwiek.
<clears throat>
Weź w nim wodę, na nim wylej.
No, wylewam ci na nim wodę.
Okej.
Dobra, już wylałeś wodę. <clears throat>
I polataj w tej wodzie.
To jest mocne X D. Słuchaj, papier, ale weź teraz na ziemię zejdź i próbuj sprintować, stary.
Już, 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 już.
Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj, chodź, pokażę.
Dobra.
Papier, <clears throat> chodź tu do mnie.
Gdzie jesteś?
Chodź tu do mnie, no.
Z której ty strony jesteś? Tutaj jesteś, siema.
Tutaj, na dole. Chodź, chodź na dół i teraz spróbuj posprintować, stary. <laughs>
O nie. Ej, to jest tego, to jest jak ten honey block, nie da się, nie da się skoczyć, nie da się skoczyć z niego.
Są jagody, stary, z nich się nie da tak skakać.
Halo. Wiem, ej, honey block w Minecrafcie jeden tego?
Ej, co ty i tak mi pod ziemię wpadłeś?
Ej, co jest?
Honey block przed honey blokiem, tak dokładnie. Ty, a jak na przykład weźmiemy jajka żółwi?
Tak.
<laughs>
Nice. Ej!
Ej!
Elo, idę, nara.
<laughs> Stary, trzeba by to tak zmontować, takie tu, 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 ten dźwięk dodać taki, nie? Tu, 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 tu. <laughs> Słuchajcie, ale to by było na tyle z tego Cursed Minecraft Images odcinek.
Ej.
Że słuchajcie, dzie- dziękuję serdecznie.
Go wspinaczkę do góry.
<laughs> Czekaj, bo to mogę wlatywać. <laughs> Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Lol.
Cześć!
Bajo!